Drugi sezon Squid Game za nami i szkoda, że nie można go obejrzeć drugi raz z takim samym zaskoczeniem. Ale mam dla Was inne podobne tytuły. Jest w nich walka o przetrwanie i są ciekawe społeczne obserwacje. Kiedy dwunastu bohaterów budzi się w lesie z wędzidłami w ustach, jasne staje się, że ktoś urządził na nich polowanie. Pytanie tylko, czy myśliwi faktycznie są sprytniejsi od swoich ofiar. Na pewno widzieliście to już wiele razy, ale Betty Gilpin w takiej roli jeszcze nigdy. Wiemy, co nas czeka. Bogaci na rajskich plażach, biedni w przeludnionych slumsach. Podobnie jak w brazylijskim serialu trzy procent. Tutaj jednak bohaterowie mają szansę na awans, jeśli tylko przejdą surowy proces selekcji. W kolejnych sezonach stają przed kolejnymi dylematami, a my razem z nimi musimy sobie odpowiadać na bardzo niewygodne pytania. Alice in Borderland pozostaje do tej pory najpopularniejszą japońską produkcją na Netflixie. Bohaterowie uwięzieni w alternatywnej wersji Tokio muszą raz za razem stawiać czoła kolejnym śmiertelnym wyzwaniom. Fani są zachwyceni zaskakującymi zwrotami akcji. Od tego filmu wszystko się zaczęło, a było to na długo przed Squid Game, a nawet Piłą. Bohaterowie Cube budzą się w śmiertelnie niebezpiecznym sześcianie, a droga do wyjścia usiana jest masą makabrycznych pułapek. Żeby je ominąć, muszą wspólnie rozwiązać mordercze zagadki. Kino nie znosi bezkarnych bogaczy, ale za to kocha nieustraszonych mścicieli. Takich jak Vincenzo, który po współpracy z mafią wraca do rodzinnego kraju i postanawia zaprowadzić tam porządek. Jego walka z potężnym konglomeratem jest nie tylko brutalna, ale i zabawna. Dajcie znać, czy widzieliście podobne tytuły i co zamierzacie oglądać.
게임에 돌아온 걸 환영하네.